Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, dzieci, bardzo serdecznie. Dzisiaj jestem w takim troszeczkę innym miejscu. Wczoraj byłem w swoim pokoju, bo chciałem Wam pokazać swój taki ołtarzyk, który mam i mam nadzieję, że Wam także udało się ten ołtarzyk zrobić. Wciąż czekam na ewentualnie kolejne zdjęcia, na kolejne potwierdzenia tego, że zrobiliście to w swoich domach czy w swoich pokojach. Natomiast dzisiaj idziemy dalej. Troszeczkę znowu będzie z tym ołtarzykiem, dlatego że coś dodamy do tego ołtarzyka, albo powiedzmy go będziemy chcieli wykorzystać. Chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć o innej scenie z Ewangelii, która będzie odczytywana jutro w kościele. Jutro to znaczy w Niedzielę Palmową. Myślę, że kojarzycie, że Niedziela Palmowa to jest taka niedziela, która rozpoczyna tak zwany Wielki Tydzień. I w tą niedzielę akurat przed swoją męką Pan Jezus wjechał do Jerozolimy. Mamy przepiękne, przepiękne opisy tego wydarzenia. Akurat w tym roku będziemy czytać z Ewangelii według świętego Mateusza. Te starsze, które by chciały sobie przeczytać, gorąco zachęcam. Można tu Ewangelię przeczytać w 21 rozdziale właśnie Ewangelii według świętego Mateusza, 21 rozdział, wersety od 1 do 11. Mamy tam, słuchajcie, taką historię, jak Jezus jedzie do Jerozolimy, w której, uwaga, niestety, niestety, ale właśnie w tej Jerozolimie poniesie śmierć, ale tam także zmartwychwstanie. Tam go akurat dzisiaj ludzie niesamowicie pięknie witają, krzyczą Hosanna, mówią oto nasz król, król żydowski wjeżdża, a Jezus co robi? Jedzie sobie spokojnie na osiołku. Ci sami ludzie jeszcze ślą swoje płaszcze przed Panem Jezusem, ślą jakieś tam gałęzie z drzew, jakieś takie palmy, kładą przed nim, żeby jakby podkreślić jego majestat. Jak kiedyś byłyście może na Bożym Ciele, to wiecie, że może nawet niektóre dziewczynki to robiły, że sypiemy tam kwiatki, żeby Pan Jezus w Najświętszym Sakramencie, w Eucharystii szedł jakby po dywanie z płatków róż, z płatków innych kwiatów, żeby po prostu ta jego procesja po ulicach naszych miast, wiosek była jak najpiękniejsza, żeby stąpał właśnie po tych kwiatach. Coś w tym rodzaju właśnie spotkało Jezusa, kiedy wkraczał do Jerozolimy, kiedy wjeżdżał na tym osiołku do tej Jerozolimy. I wiecie, że w kościele tego dnia będziemy święcić palmy. Mamy różne palmy. Ja tu kilka sobie przygotowałem, kilka też widzicie zresztą tutaj w tle. Mam taką jedną palmę, taka jako gałąź, bardzo taka ładna palma. Pewnie coś w tym rodzaju przede wszystkim właśnie słali na podłodze.
Ci różni ludzie, którzy witali Pana Jezusa. Nie wiem, czy widać? Widać. Natomiast chyba najbardziej takie popularne wśród nas, które święcimy, to są palmy tego typu. Tak jak też tutaj w tle myślę, że możecie zobaczyć. Palmy tego typu. Fajnie by było, jakbyście sobie zrobili też takie palmy i też one by mogły Wam się przydać nawet na przyszły rok, bo w tym roku być może takiego poświęcenia jakby w 100% nie będzie, aczkolwiek błogosławieństwo możecie usłyszeć palm i na pewno to też będzie działało, że tak powiem, to błogosławieństwo i dotknie to błogosławieństwo tych palm, które macie w swoim domu, kiedy będziecie uczestniczyć czy przez internet, czy przez telewizję, czy przez radio w mszy świętej. Natomiast to, co ja bym chciał Wam powiedzieć i do czego gorąco bym Was chciał zachęcić, to zobaczyć ten entuzjazm tych ludzi. Ten wielki taki entuzjazm, tą radość, o, jest Jezus, On przyjeżdża, ten, który czynił cuda, ten, który uzdrawiał, ten, który wskrzeszał, ten, który potrafił rozmnażać chleb, ten, który tak nas kocha, tak nas kocha, taką ma niesamowitą miłość. My możemy już to teraz dodać też to, co się wydarzy w tym Wielkim Tygodniu, czyli ten, który tak mnie kocha, że nawet potrafił oddać swoje życie za mnie na krzyżu. O tym będzie w jutrzejszym dniu, może tak więcej, że ten właśnie, który także pokonał śmierć, wszedł w śmierć i pokonał tą śmierć, ja go mogę przywitać. I my nie będziemy witali Jezusa już w Jerozolimie, chociaż tak na marginesie wam powiem, że to taka jakby dodatkowa praca dla was i dla waszych wszystkich domowników. Jakbyście chciały, gorąco was zachęcam, nawet z nudów można to zrobić, w gwoli takiej trochę zabawy domowej, możecie zrobić sobie takie mini przedstawienie we własnym domu. Czyli kogoś wybrać, kto będzie Jezusem. No, osiołka pewnie będzie trudno <laughs> jakoś tam zagrać, ale czemu nie? Może jakąś formę tego osiołka też można zrobić. Albo nawet i bez osiołka po prostu, że ktoś będzie Jezusem, poprzebierać się fajnie i nawet użyć palm, czy jakichś prostych gałęzi, może kilka gdzieś tam z drzewa urwać, czy ściąć, albo w jakimś po prostu płaszczu wziąć z domu jakieś materiały i zrobić taki wjazd Jezusa do Jerozolimy i nauczyć się tego Hosanna, które będzie właśnie odczytywane i w którym właśnie ten wiwat, Hosanna, taki wiwat właśnie, o wiwat nasz król, tak jak kiedyś królów w Polsce witano, tak Jezusowi śpiewano Hosanna. I możecie nawet zaśpiewać tą pieśń, której my to słowo wykorzystujemy w czasie mszy świętej, czyli święty, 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 błogosławiony, który przychodzi w imię Pańskie, Hosanna na wysokości, prawda? Mamy tam to słowo. I to jest jakby pierwsza rzecz, do której was gorąco zachęcam. Ona nie jest w ramach konkursu, bardziej o tak po prostu gorąco was zachęcam. Jakbyście jakoś podesłali, może nawet krótki filmik, ale było super. Bardzo bym się cieszył, że coś takiego wam się udało w waszych domach zrobić. Natomiast to, do czego was gorąco zachęcam, to jest przede wszystkim przywitać Jezusa w swoim serduszku. Ja mam takie serduszko, takie moje.
Takie skrzydlate, ale przepiękne, gorące, rozpalone miłością. I takie serduszko, do takiego serduszka Jezus u Was chce wkroczyć. Tak, do Twojego serduszka, takiego malutkiego, jakie masz. Do takiego serduszka Jezus chce dzisiaj wjechać. Nie na oślątku, ale poprzez modlitwę. Modlitwa, tak jak wczoraj Wam troszeczkę wspominałem, jeżeli już mam piękne miejsce, w którym się mogę pomodlić, to przez modlitwę mogę zaprosić Jezusa do swojego serduszka. I do tego Was gorąco zachęcam. I to będzie moje zadanie na ten dzień rekolekcyjny. Uwaga, napisać przepiękną modlitwę, przepiękną modlitwę, taką, jaką będziecie potrafili zresztą, przepiękną, po prostu szczerą, w której wyrazicie swoją radość z przyjścia Pana Jezusa, ale w której także zaprosicie Jezusa do swojego serca. Może także zaprosicie do serca tatusia, mamusi. Oczywiście każdy osobiście powinien to uczynić. Taka modlitwa ma największą moc, ale nawet taka, w której po prostu powiecie: przyjdź Panie Jezu do mojej mamusi, do mojego tatusia, ale także i do mojego serduszka. Rozgość się, bądź tutaj gospodarzem w moim sercu, rób co chcesz w moim sercu, w moim życiu. Taka modlitwa będzie miała naprawdę przepiękną moc, przepiękne owoce będą z tej modlitwy płynęły do Was. Do tego Was gorąco zachęcam. Jak zwykle te modlitwy można mi podesłać albo na adres redakcji, albo na mój osobisty, który gdzieś tam być może będzie podany, albo jakoś tam to się uda na pewno zrobić, żebyście o tym adresie się dowiedzieli. Ja Was pozdrawiam gorąco, życzę Wam przepięknej modlitwy, przepięknego spotkania z Panem Jezusem. Przywitajcie Go jak najpiękniej w swoim sercu i zaproście Go, żeby do Waszej Jerozolimy, czyli do Waszego serca przyszedł. Osiołku nie wiedzie, ale na pewno jakoś tak fajnie podrepcze do Was i no i cóż, i będzie takim królem, Panem. A jeżeli On wchodzi do serca najmniejszego czy najstarszego, wtedy wprowadzany jest spokój, łagodność, dobroć, miłość, to wszystko, czego tak bardzo chcemy. Błogosławię Wam, drogie dzieci, i Waszym rodzicom. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia już jutro. Czekam na modlitwy. Pa!